Elo, elo, dzień doberek, nadajemy z Borneo ciągle, wciąż. Niestety czas szybko leci i to ostatnie takie spotkania, w każdym razie nieważne. Jesteśmy w miejscu, w którym byliśmy na kolacji, a teraz jest niedzielny poranek. Jest pora na śniadanie. Bazar zwał jak zwał, w każdym razie nazywają to Umbrella Market. O, a dlaczego? A dlatego, raz, dwa, trzy. Bo jest ten dach. Wtedy tak lało. A teraz zobaczymy, co mają. Właśnie widzę jakieś fajne morze, owoce, ryby, kurcze. Przewodnicy mi uciekli, czyli miejscowe żarcia. A to węgorze. A, to widziałem, jak oni to łapią. Żywy? Żywy. Rusza się. Także te ryby sprzedają pewnie z tych wszystkich takich tych rowów przydrożnych. Massacration. To chyba jakieś akwaryjne rybki te niektóre. Ale to na pewno do żarcia. A, dobra. No. Lecimy dalej. Zobaczymy, co ciekawego znajdziemy do zjedzenia. Miejscówka wczoraj fajna była, ale nie było apetytu ani weny na to, żeby zjeść dzikie świnie z grilla. Cała ulica tego właśnie znana jest tamta miejscówka z tych właśnie dzikich świń i barbecue te małże, nie gotowane na parze, tylko właśnie z grilla. Jackfruity w każdej postaci. O, to są takie fajne owoce. W Tajlandii też to jest. To jest połączenie jabłka z gruszką, a konsystencja taka jest bardzo chrupkawa. Także tak to wygląda. Smocze owoce oczywiście. A to chyba mango są. Nie mango, tylko awokado. O. Rambutany obowiązkowo. Jackfruity i świeże pędy tego. Jak się nazywa? Bambusa. A tak to wygląda, jeszcze nie poćwiartowane. I co jest fajną owocem? Mam jednego w domu, ale tutaj też wam to zaprezentuję. How you call this one? What's the name?
Talap.
Talap. Talap występuje tylko na Borneo. Nie ma tego nigdzie indziej. W Kuala Lumpur tego nie znajdziemy. To jest konsystencja, jak oni to mówią, monkey fruit. Jak to dotykamy, to tak jakbyśmy trzymali jeża. Albo taką ogromną rzepę, jak to takie rzepy się <clears throat> gdzieś u nas po krzakach chodziło za dzieciaka, to takie rzepy miał. Jak to się otworzy, tam w środku są takie malutkie części tych Owocu i są bardzo słodkie i taki zapach daje, jak zostawisz w pokoju otwartym na noc, to wychodzisz rano, jakbyś był <laughs> we warzywniaku. Także mają tego. Jak się uda, <coughs> to zaraz sponsora zawołamy i zjemy takiego talapa. Czyli głównie jest warzywnictwo dzisiaj, no i jakieś takie owocowe rzeczy, popierdółki. Tam oczywiście są te wszystkie śniadaniowe rzeczy. Jedzą, piją, lulki palą. Godzina jest 10, a oni, kurczę, obiad jak w niedzielę, zaczynają od rosołu z nudlami. Trzeba by zawołać szefową, żeby kupiła talabata. Baby, they have talab there. Fruit. I want one. You...
Finish? You finish the one last night?
No, it's in the fridge. I want to eat here. Dobra. Przelecimy się naokoło, zobaczymy, co jeszcze mają. A, ziemniaki to znamy. Cebulki małe, czosnki, jajka. Ogórki w różnym kształcie. <clears throat> O matko, to też jest jakiś owoc, tylko nawet nie znam tego. Nie znam nazwy. Ale się doszkolę, obiecuję. Bazylia, prawdopodobnie Asian, coś takiego. Także, no jest wszystko. I banany. Piękna sprawa. Miód z dzikich pszczół. Jak będzie opcja kiedyś, to pójdziemy do dżungli i postaram się znaleźć te zwisające takie wielkie plastry miodu. Ale to jest grubsza akcja. Prawdopodobnie dopiero w przyszłym roku. A na tą chwilę o, tych warzyw i tych wszystkich przypraw i zieleniny do gotowania, tych wszystkich zup i tak dalej, i tak dalej. Jest tego mnóstwo. Niektóre rzeczy już poszatkowane. Tam dalsza część tego wszystkiego. Piękny bajzel, typowo azjatycki, bardzo mi się tu podoba. Bardzo mało z Tajlandią to jest naprawdę bardzo mało motorów. Aż jestem zdziwiony tym tematem. A to jest, proszę Państwa, kwiat bananu. Jak to się ugotuje w zupach, to tak smakuje jak trochę rozgotowana wielka pora. Takie bezsmakowe, ale zjadliwe. Jadłem, także można spróbować. No. Spoko, spoko. Bardzo fajnie. Gingery, nie gingery. Wszystko jest. A co to jest za owoc? Chili obowiązkowo, a później, kurczę, lecisz.
<laughs> Nie wiem, jak to jest. Także przewodnika zgubiłem. Będę musiał przewodnika znaleźć. A nie wiem, gdzie ona jest. Gdzie jest przewodniczka? A, no i tu jest kolejna, dalsza część, kurczę, pod dachem. Ze sceną, także fajna sprawa. O, kawę mają chyba. Kawę, zioła, herbatę. Wszystko miejscowego wyrobu. Ale takie zioła mają, że... Nie no, widziałem to, bo to są takie różnego rodzaju... Kurczę, już nie pamiętam, jak niektóre się nazywają, ale... Przypomnę sobie. No i co kto ma, przychodzi i sprzeda. O, i są te owoce. Okra. Te wszystkie zieleniny to można zauważyć u mnie na filmach w przygotowaniu tego hotpota. Azjatyckie bazylie, czy tajska bazylia, tak to się nazywa. Bardzo aromatyczne wszystko jest, naprawdę. Musicie uwierzyć na słowo, nawet duriana mają. O! Hodowlą ziemniaków to ja bym się tutaj zająć, no. Na czymś bym się znał. No. Zakupimy i za chwilę wam pokażę, jak to się je. Znalazłem coś jeszcze. Kurczę, no nie mam czasu ani miejsca w żołądku, żeby to wszystko spróbować. Ale tu sprzedają już ugrillowane, nie ugrillowane, to są świeże. Świeże małże, przegrzebki, no i duriany. Sią, taran, tam, tam. Not enough space, boss. <laughs> Too much. A to widziałem, jak to łapią. Siedzi naprawdę w takim, kurczę, dziurze. Węgorzowate, nie? What is for eating? Żółwie będziemy kiedy indziej jeść.
Legend.
No, next time.
Tortoise is a legend.
Legend. Ninja Turtle, nie? <laughs> Jak owoce morza, to owoce morza. Dobra. Trawa cukrowa. Jak się bierze i się zgniecie, to później sok można z tego pić, bardzo jest dobry. Ale zresztą na całym świecie, gdzie tylko rośnie, to takie coś robią. Ale tak wygląda trawa cukrowa. No i ma po 2 metry.
O, a takiego jegomościa jadłem. Strasznie wytrzymałe są te ryby. No beztlenowce dosłownie. W samym błocie siedzą. Lecim dalej do Szczecina. Ciam, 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 ciam. Dobra, głodny się robię. Idę coś wszamać. Tam już widzę, że każdy wiosłuje, a ja biegam z kamerą. No ale no nie muszę mówić, jaki zapach jest, jak się przechodzi koło takiego stoiska z takimi owocami. O, a tak wygląda, jak rozcinają. Takie jest duże. I w środku mają takie sekcje. I jak to się rozłoży, to wtedy tak wygląda. A tam jest, o. Wisi to na drzewie, wielkość 3 arbuzów, a tak wygląda w środeczku. I ten. W środku jest pestka, super, słodkie. O. Tu są chyba rybki akwaryjne, te niektóre. No, nie chyba, albo na pewno. O, mieczyki. Mieczyki, mieczyki, gubiki. I mają te w pojedynczych woreczkach, sprzedają też te takie strasznie agresywne. A dobra, idę na jedzenie.